Halo, halo, tu znowu ja. Ale dziś tak na szybko, bo mam zagwozdkę. Przeglądałem tak Facebooka i znalazłem taki filmik o psychologa, czy to nie wiem, czy to psycholog, czy psychiatra, którego lubię, bo dobrze gada i często go oglądam. Często mi się wyświetla. I było tam takie pytanie, żeby zadać sobie pytanie, za co jestem dzisiaj sobie wdzięczny.
Ludzie potrzebują do szczęścia tylu zajęć. Na szczęście my koty tylko bogatej gamy.
No i ja tak się zastanowiłem
Mus, mini fileciki w sosie i savory cake.
i
Czego chcieć więcej?
tak na mój rozum to ja za nic nie jestem sobie dzisiaj wdzięczny.
Nieskończona różnorodność.
<laughs> Nie mogę wykombinować.
Poznaj prawdziwe bogactwo
Bardziej jestem zły i rozczarowany znowu.
i inne wspaniałe nagrody.
No bo nie zrobiłem praktycznie nic znowu przez cały dzień. Z tego, co planowałem, znowu nie wyszło. To znaczy coś tam minimalnie, ale to nic ponad normę.
Najlepszy pomidorów,
I to jest problem. Bo teoretycznie powinienem znać odpowiedź, jakąś odpowiedź na to pytanie.
Po minucie i działa aż do 8
A jest to dla mnie bardzo trudne pytanie.
Z ulotką dołączoną do opakowania.
Za co jestem dziś sobie wdzięczny? Podobno to buduje pewność siebie i taką jakby wartość.
Naciśnij jeden przycisk. Poczuj intensywny smak i aromat
To chyba jestem w takim stanie dość słabym raczej, że nie potrafię znaleźć chociaż
Majonez dekoracyjny
jednej małej odpowiedzi, no bo nic nie mogę znaleźć.
dzieło sztuki. Szybkie danie.
Jak na ten moment, zobaczę, jak będzie jutro. Muszę to zapamiętać i sprawdzę, jak to będzie jutro.
Niezmiennie inspiruje
To znaczy jutro to już jest, bo jest godzina już po trzeciej w nocy. Czy znajdę coś, za co będę sobie wdzięczny? A wy też może powiedzcie, <laughs> odpowiedzcie sobie na to pytanie.
Numer 1 w badaniach klinicznych.
Takie pytanie, za co jestem dzisiaj sobie wdzięczny? I sprawdźcie, czy
Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości
ile macie tych odpowiedzi, czy w ogóle macie. Bo ja nie mam jak na razie.
na silny ból.
Na razie. I zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Dowody zakupów i odbieraj losy. Każdy
Nie żyj w smutku, lecz w radości. Wierszyk.
Już dziś wejdź na klubwiniarów.pl.
Na razie.